Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam dzisiaj na spotkanie z Jankiem Ostrowskim, młodym, utalentowanym tancerzem tańca towarzyskiego, finalistą wielu prestiżowych turniejów, wielokrotnie nagradzanym, a co najważniejsze, posiadającym najwyższą międzynarodową klasę S w tańcach standardowych. Witam Cię, Janku, bardzo serdecznie. Bardzo Ci dziękuję, że przyjąłeś od nas to zaproszenie.
Witam również.
I naszą rozmowę chciałabym zacząć właśnie od pytania bardzo standardowego, a mianowicie, jak zaczęła się Twoja przygoda z tańcem?
To jest standardowe pytanie, yy, także mam na nie idealną przygotowaną odpowiedź.
Tak, bardzo standardowe.
Yy, a historia zaczęła się tak, że mama mnie zaciągnęła siłą, tak naprawdę, w sensie, że nie siłą. Było to na zasadzie, że yy, Jasiu, spróbuj, jak ci się nie spodoba, rezygnujesz. Miałem wtedy około siedmiu ośmiu lat.
Mhm.
E, poszedłem i niestety, stety spodobało mi się. Byłem wtedy sam, e, byłem ja i około dwunastu partnerek, więc bez względu na to, jak słaby by byłem, i tak dostałem najlepszą. Więc <laughs> ułożyło mi się idealnie. I tak tą pasją, że tak powiem, do dwudziestego pierwszego roku mojego życia nieskończonego się ciągnie to tak.
To znaczy, że już wtedy poczułeś, że taniec stanie się twoją taką ważną częścią życia? Mając te ile? Siedem lat?
To znaczy wtedy traktowałem to jako bardziej pasję, chociaż nie pamiętam, jak wtedy to traktowałem, ale mhm. dość poważnie. Jako dziecko miałem takie drygi, że jak była jakaś reklama muzyczna, to się bujałem jako dziecko. I marzeniem mojej mamy było tak, żeby jedna, jedna, jedno dziecko było tancerzem. Także to udało mi się w miarę spełnić. E, więc myślę, że to jest dość fajnie, ale jeszcze wtedy nie wiem, czy myślałem w taki sposób, że to jest jakiś mój cel i tak, i tak dalej. Albo ja wtedy akurat miałem bardzo dużo zajęć. Chodziłem na basen, na aikido, na zajęcia aktorskie.
Tak.
Także miałem bardzo dużo zajęć i w ten sposób jakby sport i ogólnie takie wszystko poza szkołą było dla mnie większym celem, jakby takim, takim moim życiem. To było moje życie.
Taniec w parze to jest nie lada wyzwanie. Um, I stąd moje pytanie, jak um, wygląda dobór partnerki?
Na przykład na moim poziomie i na troszkę już wyższym wygląda to w ten sposób, że po prostu się wrzuca ogłoszenie, szukam partnerki, podaję się swoją klasę, swój wzrost I tak to wygląda. Kontaktujemy się, spotykamy.
Czyli to jest właśnie bardzo ważne, wzrost, klasa.
Niestety tak.
Mhm.
Wzrost jest często takim no, kluczowym elementem, chociaż są przykłady pary, gdzie w standardzie łapią ramę, partnerka jest niższa i dają radę.
Mhm.
Ale jest to nie lada wyzwanie na pewno. W łacinie, w tańcach, w których ten kontakt jest troszeczkę inny, trochę jest większa odległość pomiędzy parą, nie trzeba, nie mamy takiej skrupulatnej ramy, wtedy jakby to jest łatwiejsze.
Mhm.
Te różnice pomiędzy partnerem a partnerką mogą być większe w tańcach latynoamerykańskich. Czyli jakby ten wybór jest taki, no, w większości to my decydujemy i
E, No właśnie, e, a jak wygląda współpraca? Wszystko jest w porządku? Dogadujecie się?
no to
<laughs> Nie ma żadnych kłótni, żadnych scysji? Czy czasami trzeba pójść na kompromis?
nie, oczywiście.
<laughs>
Ja z jedną moją partnerką, pierwszą partnerką, którą tańczyłem, tańczyłem około ośmiu dziewięciu lat.
Mhm.
I to nie jest proste, nie? To jakby to jest tak jak współpraca z jakby z pracownikiem, nie? Myślę, że to jest takie najlepsze porównanie i najzdrowsze, jakie można do tego podejść, prawda?
Mhm.
I uważam, że to jest jakby takie najmądrzejsze, jeśli się w ten sposób podejdzie, tak? To znaczy, bo to z jednej strony to już nie jest znajomy, bo się spędza tyle czasu, z drugiej strony to też nie jest druga połówka, bo w większości przypadków też nie jest.
Mhm.
I to jest takie coś pośrodku, czego nie można do końca mm, określić nazwą, ale wydaje mi się, że jako to jest taki jakby, jakby jakaś tam mm, bratnia dusza, która w tej pasji się dzieli, ale nie jest kolorowo.
Mhm.
E, trzeba pamiętać o tym, mamy trudne charaktery, jesteśmy często bardzo, bym powiedział, egoistyczni, każdy dużo myśli o sobie yy, i trzeba znaleźć w tym jakiś taki złoty środek.
Mhm. E, Klasę S masz w standardzie, e, to znaczy, że ten e, styl jest ci bliższy?
Troszeczkę tak, to znaczy, że gdzieś tak powiem, yy, mówiąc szczerze, też yy, partnerki, z którymi tan- tańczyłem, były bardziej standardowe i ja zawsze chciałem być łaciniarzem, ale nie do końca zawsze mi to wychodziło, bo budowę mam bardziej latynoamerykańską, o dziwo, bo ja też nie jestem, że tak powiem, mega chudy, mam taką budowę bardziej taką rozległą i też jestem całkiem, w sensie, że chodzi mi bardziej o takie, taki szczegół, że ja mam bardziej, no jestem też y, jakieś tam lekkie mięśnie mam i tak dalej, że mam budowę bardziej latynoamerykańską, a mimo wszystko w tych tańcach standardowych mnie lepiej oceniają.
Mhm. Mhm. No nie wiem. <laughs> Mhm.
Także to bardziej zweryfikował y, turniej, niż jakby to był mój taki wybór, że ja chciałbym.
Aha.
No i ta...
Ale powiedz, chciałbyś e, mieć eskę e, w stylu latynoamerykańskim?
Chciałbym. To też jest jakiś tam plan, jakiś cel.
Mhm. Jakiś cel.
Mhm.
Mhm. Ile e, zazwyczaj trwa e, trening taneczny?
To jest bardzo ogólne pytanie, ale odpowiem na nie dość mądrze.
Mhm. Mhm.
To zależy.
Mhm.
Czyli odpowiedź na każde pytanie najlepsza. Chodzi o to, że ja trenuję najczęściej e, około dwóch godzin. E, w sensie, że nasze zajęcia trwają od półtorej, plus doliczam do tego pracę własną około pół godziny każdego dnia.
Mhm.
Najczęściej, i tak trenowałem przez większość czasu, jest to no właśnie z pięć, a czasami cały tydzień.
A ile razy w tygodniu? A powiedz mi, e, miałeś e, kiedyś takie chwile zwątpienia i mówiłeś sobie, nie odpuszczam, dzisiaj nie idę na trening?
Im byłem starszy, tym było więcej, że tak powiem, o dziwo. Bo jak byłem trochę młodszy, nadal jestem młody, ale jak byłem, jakby chodzi o to, że w wieku jakichś tam dwunastu trzynastu lat człowiek ma zupełnie inne myślenie, tak?
Mhm. <laughs> Jesteś bardzo. Mhm. Mhm.
Jakby to patrzyłem zero-jedynkowo, ja w szkole myślałem o turnieju, który będzie w sobotę, który będzie w niedzielę, takie to było myślenie, nie?
Mhm.
Jakby w ten sposób. A e, były momenty, że człowiek, na przykład mocny trener, e, mocny szkoleniowiec, którego dopiero poznałem i jedzie po tobie ostro, ty za to płacisz, żeby on na ciebie pokrzyczał, nie?
Mhm.
Jakby mówiąc tak bardzo łagodnie, tak?
Łagodnie. Mhm.
E, żeby on powiedział ci i, i można powiedzieć, on chce dla ciebie dobrze, nie? Ale w wieku tam jakichś tam piętnastu lat potem, to mimo wszystko też to czuć, nie? Że człowiek, to jest trudne, to jest bolesne, bo ty traktujesz to jako pasję, a ktoś cię jakby chce wycisnąć, żeby ten twój jak owoc jakiś był troszkę lepszy, nie?
To jest trudne, takie bolesne nawet. Mhm. Wydaje mi się, że to jest jednak po prostu ciężka praca.
E, cierpliwa.
Mówi się, mówi się, że em, żeby osiągnąć sukces, to właśnie trzeba dużo pracować, bo tak, jeden procent talentu, a dziewięćdziesiąt dziewięć procent e, pracy. Czy się z tym zgodzisz?
W stu procentach.
Mhm.
Ale trzeba zaznaczyć, że te jeden procent czasami może przychodzić na dwa i na trzy i są rzeczy, które przychodzą łatwiej niektórym.
Mhm.
I ja byłem taką osobą, której nie przychodziło to łatwo. Naprawdę, sto procent mówię.
Mhm.
Naprawdę szczerze mówię, że nie mi taniec na przykład nie przychodził łatwo. Ja na przykład, żeby złapać ramę prostą, ja walczyłem. Mój trener z Giżycka, pan Mariusz Korzeb, walczył o to.
Mhm.
Potem y, u mnie w, Giży-, w Białymstoku y, Karol Malinowski tak samo walczył o to, ciągle walczy, żebym ja był prosty, żebym ja trzymał, żebym ja miał technikę. To nie było u mnie, że ja złapałem ramę, hm, ekstra, łatwiutko, nie? Tylko musiałem w to włożyć ogromną ilość pracy.
No właśnie, to jakich byś wskazówek udzielił młodym e, tancerzom, zaczynającym? Bo to jest ciekawe e, to, co ty mówisz, e, e, że właśnie no, o, ogrom pracy przy talencie, no bo jednak musi być talent, no nie może być tak, no musisz mieć poczucie rytmu, żeby w ogóle zacząć tańczyć, prawda?
Ja bym powiedział, że na końcu drogi ten talent dopiero może wyjść.
Mhm. Naprawdę?
Ja najlepszych, to <laughs> chciałem pani powiedzieć przed wywiadem, najlepszych tancerzy, na których najwięcej bym postawił, już nie tańczą albo nie mają partnerki. Naprawdę, sto procent. Może nie poznałem, ktoś mnie tutaj ten, ale naprawdę wytrwali zostali.
Czyli jakie trzeba mieć cechy charakteru, żeby zostać tancerzem?
Trzeba być wytrwałym, trzeba być cierpliwym, I ciężko pracować, nie?
Wytrwałym. Mhm. Być zdyscyplinowanym, zdeterminowanym.
Tak. Tak. Myślę, że pokora pomaga. O dziwo, bo ktoś powie, że pewność siebie tylko.
No myślę, że pokora wszędzie pomaga.
Wszędzie.
<laughs>
Można by było sobie ją wstrzykiwać, nie? Ja chętnie bym sobie albo jakieś tabletki brać na pokorę, bo to dużo, dużo daje.
Ilu lat można tak tańczyć? Jest limit?
Są turniej, senior hobby jest.
Naprawdę?
Także jest.
Czyli zawsze, czyli jak to się mówi, no zawsze można zacząć.
Moż, można całe życie tańczyć. I są tacy tancerze, którzy e, tańczyli kiedyś, przerwa i wrócili na stare lata.
Mhm.
Też o tym myślę, e, żeby...
Czyli seniorzy też mogą zaczynać?
Tak. I nawet to zasuwają ostro.
Naprawdę?
Naprawdę, no. Normalnie są mistrzostwa Polski, są turnieje ogólnopolskie, które jest senior hobby jeden, dwa i tańczą, grzeją. Super ci seniorzy grzeją.
Nie no, chyba muszę pomyśleć o tym. <laughs>
<laughs> Zapraszam.
Przynajmniej zacząć tańczyć dla relaksu. To też jest jakaś alternatywa na spędzanie wolnego czasu na przykład.
Nie, ale to tak. Tak, ale jeśli się w to wchodzi, to już proszę pamiętać, że to nie jest taki już relaks. U mnie, ja to pamiętam, jak moi rodzice zaczynali, wciąż tańczą, to też na początku ja myślałem, że oni tak hobby, hobby, ale potem, a tu troszkę lepsi, chcemy być tu ten i się zaczyna też rywalizacja. Mimo że to wszystko jest jakoś tam na takim bezpiecznym pułapie, ale myślę, że, że gdzieś tam wejdzie ta rywalizacja i taka ten, ale można się w to wciągnąć, fajnie, fajna sprawa.
Mhm. Mhm. To, co osiągnąłeś, to na pewno zawdzięczasz przede wszystkim sobie, ale na pewno są jakieś osoby, które za tym twoim sukcesem stoją. Czy jest ktoś, komu szczególnie chciałbyś podziękować?
Myślę, tak jak w większości, e, może nie większości, ale ja bym podziękował najbardziej mojej mamie, która bez względu na wszystko gdzieś tam powiedziała, że, że wspierała mnie, nie?
Mhm. Mhm.
No i myślę, że to jej chciałbym najbardziej podziękować za to wsparcie. Także dziękuję mamie.
No to wspaniale. A powiedz mi, jesteś młody, gdzie widzisz siebie za pięć lat? Myślałeś o tym?
Za pięć lat to już myślę, że jako trener, na spokojnie.
Mhm. Czyli cały czas taniec. Oprócz tego, że studiujesz, to, to wciąż myślisz o tym, ażeby zająć się zawodowo tańcem.
Oczywiście, tak. W sensie zobaczymy, życie pokaże, nie?
Mhm.
Bo jestem też na informatyce i ekonometrii.
Mhm. Mhm.
I zobaczymy, co będzie jakby tam lepszym wyborem, ale na pewno tego tańca nie odpuszczę, nie? Tak jakby to jest część mojego życia, która już gdzieś tam, nawet jeśli chodzi o...
Szkoda by było tyle lat.
Szkoda, też szkoda by było jedno, ale chodzi o to, że człowiek ma takie coś z tyłu, że no, ja na przykład teraz się zajmuję też tańcem jakimś ślubnym, tak?
Mhm.
Yy, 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 nawet miałem, tańczyłem z samym, uczyłem panów, którzy chcieli się przygotować na wesele, bo tak się stresowali i ja, ten pan, i robili, tańczyliśmy.
Mhm.
We dwoje, pomimo jakichś tam skrupułów i tak dalej, była jakaś taka ten i pomogłem im i byli zadowoleni. Także to jest dla mnie jakiś tam ten. Jest dużo jakby opcji poza takim samym tańczeniem, tańczeniem, żeby ten, tą pasję realizować, nie?
Czego byś życzył na ten nowy rok naszym widzom?
Już tak na zakończenie.
Mm.
<laughs>
Na pewno, żebyśmy wrócili do normalności, nie? Zależy to, kiedy, kiedy, kiedy to oglądacie, ale ja bym bardzo chętnie wrócił do normalnego życia już.
Mhm.
Bo...
Do tego czasu sprzed pandemii marzymy i o tym oczywiście wszyscy.
Dokładnie.
Ja również o tym marzę, także mam nadzieję, że to się niebawem stanie. Dziękuję Ci, Jasiu, bardzo za dzisiejszą rozmowę. Wam również bardzo dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku.